Witam wszystkich serdecznie w moich skromnych progach, z tej strony Kangaroo i witam was w pierwszym odcinku serii The Sims cztery. Tak, e, The Sims cztery to jest moja gra, którą kocham od... O matko, jak ja miałem pięć lat, zacząłem już grać nawet w jedynkę, więc bardzo lubię tą grę. Wszystkie serie praktycznie, nie mam jakby, od razu mówię, nie mam jakby żadnych takich przeciwwskazań pomiędzy jedynką, dwójką, trójką i czwórką. Kocham wszystkie części. No natomiast do wsz-, nie mam wszystkich, e, od razu mówię, dodatków do czwórki. E, w przyszłości planuję kupić więcej, to na pewno, ale czekam na jakieś promocje. <laughs> Ciekawe dlaczego. No i tak nie przedłużając, e, o co będzie chodziło w tej serii, no będzie to taka zwykła, luźna rozgrywka, może jakieś inne challenge będę organizował, czy coś w tym stylu, może kiedyś w przyszłości. Na pewno mam jeszcze w planach inne, e, odnośnie mm, Simsów, inne rzeczy, jakieś budowanie domków i tym podobne. E, no i co? No i to jest mój sim. Tak, to jest mój sim, Jacek Makowski. No, e, więc tak, jeśli chodzi o jego kar-, e, aspiracje i tak podobne i cechy, no to kreatywny, żarłok, kumpel, no i dusza towarzystwa. A dokładnie to dusza towarzystwa. <laughs> Dobra, okej. E, jeśli chodzi o prezentację, to tak, to jest mój strój codzienny, wizytowy. O, nie mam okularów, chwilkę. Mm, tak, dobra. Jeszcze raz, chwila. O, tak, codzienny, wizytowy, sportowe, no i jakąś imprezę, e, kąpielowe <laughs> i na ciepłą pogodę. W sumie to mogę to zmienić teraz, bo mi to nie odpowiada. Więc teraz szybko sobie to zmienimy. Jakieś takie rzeczy bym chciał na przykład. O, takie może być na ciepłe y, dni i na zimne dni. Też tego nie mam. <laughs> Mm, no tak, bo ja tutaj pobierałem to z mojego sima z galerii, ja go dość bardzo dawno temu tworzyłem. Mm. Założę sobie ten koto i... Nie, na, na zimę, no, dziury, przycięte spodnie. Mm. To i no, trochę taki niegotowy, ale ogarnięte. Jeszcze tylko oczywiście okulary sobie dam. Mm, tutaj.
I tutaj na imprezę też oczywiście okulary. Ja chcę widzieć wszystko. Na imprezach oczywiście. No, no i tak jak mówiłem. I teraz e, zajmiemy się tworzeniem mojego kota, bo jestem miłośnikiem kotów. Albo wiecie co, zrobimy to w ten sposób, że... Mm, nie tu, chwilka. Mm. Zajmiemy się teraz tworzeniem mojego kota. O, tak właśnie, ma być kot rudy. Bo koty rude to są cudowne, tylko że ja nie chcę rasowego, tylko zwykłego. Mm. Co to jest? Kot amerykański krótkowłosy. Nie, nie chcę tylko zwykłego kota. Pręgowany. Trochę się pobawię jego umaszczeniem. No i to tyle. Kot jest. Kot ogarnij. No, jak nazwiemy kotka? Ja bym go nazwał tak. Gucio Makowski. Mm, I tak, no na pewno damy mu rozrywkowy. Damy mu przyjazny i miałkliwy. Typowy mój kot. Bo w sumie to tak mój kot <gasps> prawie że wygląda. Chwila, patrzcie to. Co ja mu nie dałem. O. Dobra, rodzinka gotowa, zapisujemy. O, zmienię tylko jeszcze. O, na takie, będzie o wiele lepiej. Yy, wybierzemy sobie od razu wiosnę już, czemu nie? Więc tak, w jakim mieście chcemy mieszkać? Yy, trochę mamy do wyboru. Mm-hmm. Aha, nie mam tych wakacyjnych, tych tam, gdzie można sobie jechać w góry, czy yy, na przykład na tą dżunglę. Nie mam tego akurat. Dobra, to idziemy tu. I czy ja będę chciał budować domek? To ja może zbuduję po prostu domek. Wybierzemy sobie tą parcelę. Nowy, niewyposażone, albo od razu zniwelujemy działkę. Zniwelujemy działkę. No i zrobimy to po prostu w ten sposób, że ja zbuduję domek. Zrobię cięcie w tym czasie. O, zima. E, tak, używam kodów M C Command Center, no bo bardzo się przydaje akurat, niż samo wpisywanie kodów. No więc tak jak mówiłem, zrobimy sobie tylko małe cięcie i ja do was zaraz wracam, tylko sobie dom zbuduję. Dobra, już jestem. Więc tak, ja już się zająłem trochę domkiem, o, Gucio już mi tu miauczy oczywiście. No i jeśli chodzi właśnie o domek, to on prezentuje się w W ten oto sposób. Nie zajęło mi to długo. O, Jacek już idzie właśnie do telewizora. Właśnie, do telewizora. No. E, wydałem na to praktycznie wszystkie pieniądze, więc zaraz Jacek będzie musiał iść do jakiejś pracy. E, tak, no tutaj mamy kuchnię. No, starałem się jak najbardziej tutaj e, też przede wszystkim trochę oszczędzić, ale mi nie wyszło. No i zająłem się jakby najbardziej tymi podstawowymi, podstawowymi rzeczami, typu właśnie kuchnia, salon, e, łazienka, no i coś do spania, nie? Jakieś dekoracje właśnie typu mm, dywaniki, to tylko po to, żeby one coś w ogóle zapełniły w pomieszczeniu. No ale o takie pełniejsze dekoracje będziemy tutaj dbać dopiero wtedy, kiedy Jacek już zarobi jakąś kasę, nie? Dobra. Co tu się dzieje? I czego ty się boisz? O właśnie, zapropon-, właśnie, tutaj zadbamy o to, żeby on tutaj e, miał lepsze relacje właśnie z Guciem. No i pobaw się trochę może z tym wskaźnikiem laserowym. E, aha, i jeszcze jedna rzecz, to jest bardzo ważna. To są oczywiście moje mm, parametry odnośnie grafiki. Em, ale mi chodzi o pory roku. O, dobra, jest tak ustawione, jak ma być, dobrze. No. Ty zaraz jak ten, to znajdź pracę. I nie, nie będziesz pracował dorywczo. Ogólnie no to tak, tył domu nie prezentuje się za dobrze. <laughs> Wygląda w ten sposób. Ale zadbamy o to tak, żeby to wyglądało ładnie właśnie jakimś, jakimś ogrodem. E, no, żeby w ogóle jakieś pieniądze też zarobić, no to zajmiemy się właśnie ogrodem. Będziemy jakieś rośliny sadzić, zioła. Tak, zioła. Jacek będzie mieć swoją właśnie plantację ziół. <laughs> Jakkolwiek to nie zabrzmi. O, tutaj już mamy chyba jakiegoś pierwszego gościa. Z psem! Z psem! A ja mam koty w domu. I to jednego, który potrafi ugryźć. No ale nic, no musimy się jakoś w ogóle tutaj... O! O! Dobra. Nie, nie będziemy chodzić właśnie już do takich profesji jak a ten. To sobie ominiemy. Ja myślę, że możemy pójść pracować jako... Gdzie lepiej dają. Nie, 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 nie. Pracownik fizyczny. Nie. <laughs> No co, ja na W F u też nie cierpiałem, nie lubię chodzić na W F. Chociaż nie. Od technikum bardzo polubiłem e, ten, piłkę nożną. Kiedyś lubiłem w piłkę nożną grać, a teraz tak średnio. Bo ja jestem teraz bardzo jakby leniwym się stałem. Dobra, tam gdzie lepiej płacą, czyli tutaj. Idziemy na górę techniki.
Okej, praca jest, więc z głodu nie umrzemy. Ale kot może zaraz umrzeć z głodu. Więc napełnisz mu to. No i później zaproś tych sąsiadów, nie? Czy my mamy coś w wyposażeniu, co możemy sprzedać? Nie mamy nic. Ale tutaj coś widzę, że rośnie. Kwiat lwiej paszczy. Dobra. To się tam powitaj, powitaj. Yy, yy, no.
Ilpa Shursanitva.
A właśnie. Co ja chcę zmienić, to jest e, ustaw kolor i intensywność. Wszystkie światła. O.
Pino Venap.
Takie może być. Całkiem w porządku.
Zombitar.
Ty ich zaprosiłeś w końcu, czy nie? Jak na razie widzę, że tutaj tylko... Ale ja chciałem to ciasto! Nie, dobra, idź z tobą w ogóle. Może tutaj ktoś będzie. O, ja coś widzę.
Sepana Vinva, Barawa, Gurgadon Mashib, Plunif Cloud, Bramfe.
Ale to jest on? Ujej, dobra, okej, ja nie wnikam. No ale przepraszam bardzo, ja w ogóle się z tobą nie witałem, ani się z tobą w ogóle nie żegnałem. I teraz się pożegnam. Więc wynocha mi stąd. Mm, przedstaw się dziesięciu simom i miej trzech przyjaciół. Możemy o to zadbać. W ogóle mamy blisko weterynarza, więc kot nie umrze. Chyba że ze starości. Um, jaki piękny hobby, przybłęda. Właśnie w ogóle, czy ja dobrą płeć w ogóle ustawiłem mojemu kotu? Tak, dobrą. Uff, dobra. Jest okej. O, zbierzmy to sobie. I ja tutaj zadbam już teraz o ten jakiś ogród. Później to się jakoś tam naprawi. Więc to zasiej. Szukam kogoś, z kim mogę się przywitać. Aha. Fajne sobie miasto wybrałem, <laughs> świetnie. O, ale tu jest bardzo ładna dzielnica. Tutaj chyba ktoś już mieszka. Tutaj o, ta pani jakaś tutaj, a to jest Nancy Landgrab. Landgrab, czy jak tam, nie wiem, jak tam idzie z angielską wymową tych nazwisk. No, tu widzę, że tutaj już się zaprzyjaźniamy, jest w porządku. Wrzuć zwierzaka na Instagram. Fajna kurtka. O jeju, jaki to będzie urocze. O. Jak?
O, Gucio ma fame, dwadzieścia jeden obserwujących, więcej niż ja i moje subskrypcje. Spoko. Tak, w ogóle powinienem patrzeć na twoje potrzeby, tak by the way. E, I wiem, że na pewno musisz iść do toalety. Nie wiem, czemu ty chodzisz w kurtce zimowej, ale dobra. No i wypadałoby coś chociaż zrobić od razu do jedzenia, nie? Więc... Tak, żeby na coś było nas stać. Dobra, makaron z serem, why not? Tak, idę właśnie pokazać wszystkim moje umiejętności kulinarne, czyli żadne, bo ja na ogół nie umiem tak gotować.
Ah.
Nie, nie potrafię. Czekajcie, tylko przymknę drzwi. No co, musiałem się napoić. No, żeś to ugotował. Dobra. Od razu dajemy do lodówki, żeby były jakieś resztki. Mm, może kogoś w pracy w sumie byś poznał. Mm. Albo ja bym się nawet z tobą wybrał od razu na miasto jakieś. O, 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 o. O Jezus Maria, dobra, mnie na to nie stać w ogóle. Nie, nie, nie. Ale ty tamte rzeczy zasadziłeś, o które ja cię prosiłem? O, kotek biega. Tak. Zasadził, ale nie podlał. Pierdoła jedna. Wiecie, co by się nam przydało? Ten kosz. Zamiast zmywać naczynia, to ja bym mógł sprzedawać te naczynia. A ten kosz jest bardzo... Jezus, on jest super. Ja go często właśnie używam, żeby właśnie zarobić więcej hajsu. No i żeby za mieli za co moi... E, wschodząca gwiazda zapukała do moich drzwi. Zaproś do środka. Zaproś do środka.
Sana Diola?
Washanoi.
Oh, Shubirao.
Co ja mam zrobić?
Boy.
Weszła mi do domu i ja nie mogę nawet z nią w ogóle tak rozmawiać?
Nunda Wa.
Hello?
Woo! <laughs> Wasub Sabafa! Sul!
Menzu.
O! Jezus Maria, udało się. Eee, mm, wykrzycz uwielbienie? Tylko błagam, nie drzyj się tak na cały dom.
Oh, Sampishapula.
Co to było?
Uh, uh.
No i co? I nie spodobało się jej to. Chyba. Mm. Zapytaj o zainteresowanie gwiazdę?
Mifwa Bekinoi Noi Aspa Pipwa?
Bilbok.
Grenea.
Wow.
Ty powinieneś to wiedzieć, przecież to jest wielka gwiazda. Pochwal jej wygląd.
Oh, Feferu Lurvy, a lot of way Walpish.
Efanuza Brop.
Eee... O, pff, czy, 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 jakie romantyczne. O kurde.
Ah.
Chef Little Move, Ravob Habyam. Lubi, Haragaba, Lemon Shusha. Swarspa.
Zapytaj ją jeszcze raz o zainteresowania. Nie zachowujmy się jak jakiś psychofan.
Bratza Kansas. Tibu, Tibu Sparsa, Cybaltuti, Umbix Van Flipnoi?
Będziemy mieli wschodzącą gwiazdę w domu.
Shanisi.
Ah.
Tak, ale jak ona będzie u mnie właśnie jako rozrywce, to ona już straci sławę, ja to wiem.
Anpe, Tibanahanu, us like Jiffanal.
No zapytaj się, czy możesz zrobić sobie zdjęcie z nią.
Meshka Crane, Possum Rabin, Wabara Zimre, Noba Arba Pilpin Kuwasa.
Ah. Neeb.
Sport? Huh.
Sabafa.
A ty, świnio, ale do domu to się potrafisz wpić.
Sul.
I coś ty zrobiła. Sima mi zdesperowałaś, wiesz?
Suba Whip.
Na leki to ty będziesz wydawać, jak on popadnie w jakąś depresję.
Brisha.
Nie, on idzie wypłakać się w łóżku.
Trip.
O, ja cię dorwę.
Chef. Kellner.
Dobra, idź ty się tam wypłacz. Tak. No takie są właśnie, słuchajcie, gwiazdy, nie? Takie są właśnie gwiazdy. Nie no. Niektóre nie. A ja myślałem, że już zaczniemy wiosnę i że będzie wszystko w porządku. O.
Yibs. Mola Smavadish.
Jak? O, ładny śnieg, no. Żartuj o politykach.
Huh? Ah, Wetzel!
O, zapytaj się w ogóle. O, o, zapytaj się ją o...
Ah.
Sturm Garsha Tharg. Tharg.
Pochwal ją szczerze.
Zud Zud.
I co? Jednak nie jesteś taka gwiazda, jak się wydaje.
You threw ya. Rolsh. Snibara Watanini. Sistun Turib.
Podziel się z nią
Aflin Wood
Oh.
pomysłami.
<laughs> Vadish.
Wissa Dip. Dimba. Dimba Combo.
Oh, Batoy Steve.
Zapytaj, jak minął jej dzień.
Oh.
Nie wiem, ożywiona rozmowa, o.
Yakalau Dunba. Rugi Payun.
<laughs>
Ty zaraz do pracy będziesz szedł.
Kurgadon.
Yep, Squarble Tarbahay Farbin.
Floopy.
O, smakoszka. <gasps> Chwila, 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 chwila.
Calvo.
Ah.
Barlini Yorid.
Smakoszka, ty jesteś...
Yes, yes, happy I'm from.
Skąd ty masz już aż tyle, tyle tego?
Limpi Nula. Zappin Quar.
Matko, dwadzieścia cztery tylko ten.
Quarbarzi. Sanksa Benorp. Helka Befete Laona.
A... Gdzie ja mogę znaleźć cechy?
Vilperbre. Shirsa.
Tu. A, bo ty jesteś żarłok, dobra.
Yibalu. Rumea Hoopitoon.
Żartuj o politykach z nią.
Yeah, Garza Warba.
Ah.
Powiedz dowcip. O!
Uta.
Derm Dark Thar.
I złap tą gangrenę za ogon i ją wyrzuć przez okno.
Frifa.
No.
Shouse. Ah, Juna.
No i co? No co? Czego ty nie rozumiesz? Mam ci dosadnie to pow- powiedzieć? O, yy, oglądaj aktualny film z nią. I porozmawiaj sobie w trakcie.
Ah, Larfin.
Huh.
O!
Sigluna
Przyjaźnimy się z gwiazdą.
Shimagra. Sablu.
Super.
Nistivi Flina. Shelf.
No i co? Wstała i gdzieś poszła.
Yeftime, Abasan.
Oh. Oh.
A co, ona już poszła do domu? Aha.
Eb.
<laughs> Pierwszy raz widzę tą animację, gdzie Sim drugiego Sima ucisza, żeby...
Sistun Turib. Pipatow. <laughs> Clevite board. Argany Zongzo.
E, bo filmu nie słyszy. <laughs> Ej, ale wielka gwiazda, ty musisz zaraz iść, bo ja ten... O, właśnie. A, jeszcze tylko jedna rzecz. Automatyczne przełączanie, wszystkie światła. No co, rachunki za prąd później są wyższe i ten. Zaraz będzie dwudziesta druga. Już jest dwudziesta druga, no to idziemy spać. Nie ma co obijać bawełnę. Okej. No więc tak, on idzie spać. A ja zaraz do was wracam, także Z W. Dobra, jesteśmy. Jacek już wstał. E, więc zaraz go wysyłamy właśnie do łazienki, pod prysznic. I tak, weźmiesz sobie resztki, na którą ty masz w ogóle do tej pracy. <gasps> Ty masz dzień wolny? A ja cię tak wcześnie budzę, jest szósta trzydzieści. O, liście rosną. No i co ja mam teraz z tobą zrobić, człowieku? Ani nic nie zarobisz, ani nic, ten teges. Na miasto może się wybierzemy. No już jesteś głodny, już cię tam wysyłam. A twój kot też w ogóle powinien jakoś się ten... A, kot sobie da radę. Koty są przecież samowystarczalne i niezależne, a szczególnie ten. Wiem, co mówię, słuchajcie. O, ojeju, pogłaszcz mnie, pogłaszcz mnie. Poproś go o piosenkę. O nie, ja cię tu wychowam. Co? Ja ci dam... Na kastrację pójdziesz, ja ci zobaczysz. Jaja ci utnę.
Zapum for Bane.
A ty może zamiast yy, gadać z tym kotem, usiądź sobie do tego stolika, zjedz sobie, a na spokojnie. Bo niby żeby coś, ale nie mam czasu na to. Okej, yy, więc w sumie słuchajcie, wiecie co? Pójdziemy sobie po prostu gdzieś i tyle.
Mm. I myślę, że możemy pójść do... Aha. No ja tego nie mam. Eee, może pójdziemy sobie do... Nie, Sulani nie, jeszcze jest za zimno. No, pójdziemy sobie tutaj. Eee, do galerii sztuki. Bez niej.
Ah, and Nizuk Rubin.
Dobra, jesteśmy i co?
Purple Perpana.
Jacek właśnie tutaj poznaje ludzi.
Ba.
Mm, jest tu, pamiętam, że w tym muzeum właśnie jest sztaluga. I byśmy sobie tutaj coś pomalowali i może byśmy od razu coś zarobili, ale tutaj też jest nawet... O, co tutaj tak ładnie gra? A, kalewator. O, tu jest jakaś czarodziejka, to na pewno wiem.
Abbas Naya Flu Yamasada.
No ale nie no, pójdziemy sobie pomalować coś. I ten. Może uda się nam zarobić jakieś pieniądze. Tylko gdzie to jest? Ej, bez jaj. Ja tu pamiętam, że była sztaluga. Normalna sztaluga do malowania. Gdzie ona jest? O. Tu widzę, że ktoś coś w ogóle maluje tutaj. I kto to? Holly Alto. <gasps> I co ja mam zrobić, jak ja mam za mało simoleonów? Mm, niedobrze. E... Jasne, daj napiwek. Jak ciebie w ogóle na napiwek nie stać? To powinno być może... O. Aha, tego nie mogę. Oj, to są akurat już ciężkie początki, nie tak jak z Minecraftem. E... O. Na znakach zawsze były chyba gdzieś ten. Dębowy łotr to synonim doskonałości z niezwykłą starannością ręcznie wybierane. Blf. Nie chce mi się czytać, ja chcę pieniądze. O! Tu zawsze były plakaty. Gdzie one są? Halo! I co ja mam teraz zrobić? A ty nie możesz grać? O!
Życie jest przeciwko nam. O, a ty możesz... Y, zajmuj się barem. O, tak sobie, słuchajcie, już wiem, jaki mam sposób na zarobienie pieniędzy. Zajmijmy się barem. Co ty chcesz malować? No ty tylko możesz to oglądać. A ja bym chciał się zająć barem. Halo? Mogę tą panią powiedzieć, żeby sp- spadała. Mm. Dupa. O, ale tu jest jakiś obraz. Mogę go sprzedać? Ja nie chcę kupić tego obiektu, ja chcę go sprzedać. Dobra, nie. Wiecie co, słuchajcie? Mm. Wróćmy se do domu. O, jak śmiesznie ten dom wygląda. E, pójdziemy do pracy na drugi dzień, już pewnie w drugim odcinku. Bo... Nie, to nie ma sensu, serio. Nic na razie nie zajdziemy, nie zarobimy sobie. W drugim odcinku pójdziemy sobie oczywiście do pracy. Skałka, skałka, skałka. Idź tam kop i my to sprzedajemy. O. Dobra. E, I teraz tutaj pokop. O, super. No, chyba jednak coś się tam, jakoś się tam nam udaje. Tutaj też sobie pokop. Też tu są dwie, dwie rzeczy do ulepszeń. E, zbierzemy cały plon. Tu mamy z tego trzy, więc jedną sobie też zasiejemy, a resztę tych winogron sprzedajemy. E, co to? Kwiat lwiej paszczy, przepraszam, żeby nie było. Co ci jest za zimno? A no faktycznie jest zimno. Ile jest? No, możliwe opady śniegu są w ogóle dzisiaj. Mm. Zobaczę, ile kosztuje sztaluga, chociaż. Zobaczymy. Chociaż wątpię, żeby było mi na nią stać. Oj, trzysta pięćdziesiąt złotych. No ale jak pójdzie w drugim odcinku do pracy, no to uda się mu coś zarobić na pewno, nie? O, już liście nawet fajnie wyrastają, także spoko. Eee... O, kot oczywiście jak zwykle żebrał. Patrz no. Wygłoś kazanie o skakaniu po meblach.
Oh, Fribba.
Gdzie? Gdzie? Gucio? Ja cię dam. A, nie pochwal go. No nic, dobra, to słuchajcie, e, jeśli chodzi o już odcinek, to bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. E, o, przyjaciółka przyszła do nas. Mm, więc tak, jeszcze raz bardzo dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Jeśli chodzi o dokładną jakby mm, datę Minecrafta i Simsów, e, będzie to niebawem podane, więc na tą chwilę po prostu gdzieś tak w Minecrafcie, może w drugim czy drugim odcinku Simsów będzie po prostu podana ta systematyczność, bo na razie naprawdę, tak jak mówię, mam bardzo dużo projektów odnośnie tutaj e, dalszej, dalszego nagrywania gier, więc e, dowiecie się już szczegółów niebawem, a na tą chwilę to tak jak mówię, dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć, pa pa!